It's like gold dust. You hear me coming through your speaker. You see me mashing up your airwaves. I know you can't get enough of my sound.
Siemano, z tej strony Rinki. Ym, dzisiaj przygotowałem dla was rekrutację na mój serwer. Yy, serwer nazywa się Krwawa Masakra. Tak jak na kwadratowej masakrze wszyscy gracze mają po trzy życia. Jeśli jesteś nowy, no to zachęcam do przeczytania regulaminu. Niestosowanie się do regulaminu yy, oznacza bana. Może wam to przeczytam wszystko. No to pierwsze, na serwerze masz trzy życia. Drugie, diaksy dodawają życia. Trzecie, mo nie można rozwalać domów innych graczy. Właśnie o tym pamiętajcie. Kto rozwali, no to dostaje bana. Yy, cztery, nie można kraść ze skrzyń innym graczom. Pięć, domy można robić na wyznaczonym terenie. Yy, sześć, domek można budować gdzie się chce, ale niedaleko. Jak masz domek, jak masz daleko, to musi być kolejka albo droga do domku. Podpisywać swoje domki tabliczkami. Kogo dom, żeby nie było. I siedem, nie zabijaj innych graczy. Gracze jak wy macie życia, a ja mam pięć żyć. W opisie wszystko opiszę. Tam wymagania. O fuck it. Wymagania i takie inne. No to chyba w tym odcinku będzie na tyle. Ale poczekajcie. A i po tym odcinku będę, jak prześlę na YouTube, wszystko tam zrobię, to po tym odcinku będzie nowy odcinek z serii Krwawej Masakry. No jak widzicie, troszkę sobie zdobyłem tam yy, rzeczy. Tam stone'owe i takie inne. Tu mamy ekipę serwera, jak wyjdziecie. Tylko pamiętajcie, jest whitelista, żeby nie było, że tam nie możecie wejść i takie. No to właścicielem jestem ja, właściciel, technik, kolega. Adminów nie ma. Zawsze jest miejsce na jakiegoś admina. Jak będzie dobrze się sprawował, będzie znać komendy dużo i będzie ogarnięty, to adminem może zostać. No i na pomocnika. Też właśnie pomocnika szukam na serwer.
No to chyba w tym odcinku będzie na tyle. Rekrutację mam zrobioną. Mówiłem, jak już mówiłem, to w opisie tam będzie wam wymagania. No to cześć, trzymajcie się i narka.